Witamy, kochani. Coś pokażemy. Wczoraj tam mgła taka, co była. Wlazł pocztowy do gołębnika. Nie wiem, czy był tak wystraszony z tej mgły, czy co. Czy coś go przepłoszyło. Siwy. Ma chipa. Ma obrączkę. I numer telefonu, ale ten taki słabo widać ten numer. Daliśmy jeść, odpoczął. Wypuszczamy, niech idzie do właściciela. Proszę bardzo. Siwiutki. Akurat sąsiad pocztowy gania, może pójdzie do niego. Wypuszczamy, zjadł mieszankę, napił się wody, wszystko, odpoczął i niech idzie do właściciela. Tu sąsiad pocztowe gania. Ale bardzo wam powiem, taki spokojny, daje się w ręce łapać ten pocztowy. Widać, że nie boi się ludzi. O, niech sobie wyjdzie, niech sobie idzie do domu. Ktoś na pewno czeka na niego. Właściciel. Gdzie on jest? Jest tam na rogu. No, idź sobie do domu. Już się zerwie, patrzcie. Zaraz się zerwie. No dawaj, chłopie. Dawaj, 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 dawaj. O, jaszcząb. Chyba jaszcząb znowu. Co ja się mam z tym jaszczębiem? Chyba jaszcząb, panowie, moi mili. Zerwał się. Zaraz muszę zejść z drabiny delikatnie. Na razie chodzi z gołębiami. Mówię, oswojony. Chodzisz do gołębnika, normalnie na półce siedzi, bierze go w ręce. Wczoraj taka mgła, co była duża. Gołębie były wypuszczone moje. Patrzę, pocztowy. Wlazł do gołębnika, mówię, nie będę go wyganiał, bo tam mgła. Mówię, niech sobie odpocznie, poje. Dopiero wtedy go wypuszczę. Ech, już odbija. Mówię, ma chipa, obrączkę, tylko czerwoną obrączkę. Nawet nie patrzyłem, który rok.
Tak się powinno robić, a nie jak nie łapią niektórzy, zamykają. Albo chipa ściągają. O już, odciął. Idź do właściciela. Tam kolega mi mówił, że gdzieś za Warszawą. Gdzieś tam powinien iść. Poszedł. Poszedł. Dobrze. Ciekawe, czy wróci do właściciela. Ten jaszcząb cały czas uderza. Poszedł gdzieś. Wraca. Wraca. Chyba wróci. No co ty, chłopie? Może to skądś tutaj z Dęblina? No może by założył parę pocztowych? Ale nie chcę mieszać z tymi białymi. Tak samo. Może sparkę. Więcej nie. Wyczyściłem dzisiaj gołębniki, obydwa. Ta choroba trochę przeszła. Widzę, mi się polepszyło po lekach. Troszeczkę pokażemy. Teraz są w wojlerze. Teraz są w wojlerze gołąbki. Się zostało ich, ja nie wiem, nie liczyłem, ale takie 30 może. To jest całkiem inne gołębie, wam powiem. Perówka mi ładna padła. Samiec został. Będę musiał samicę dokupić. Krymki też zostały dwa samce. Też będę musiał dwie samice dokupić. Dwie Budapesztki żółte. Samice. Też dokupić. Budapeszta. Też chyba samice. Ładny Budapeszcik.
No i widzicie, i tak się mówi. Nie dokupuj. No musisz dokupić do pary, no i tyle. Deresze też są. No to są cały czas zamknięte. Całą zimę będą zamknięte. Później ich przełożę do dużego gołębnika, do małego ze 30 do ganiania i tyle. No, jasnego muszę dokupić do sercowej. Też padł. Cała para parzysta była. No wiadomo, człowiek by chciał dokupić od jednego, no ale to tak się nie da. Kupisz od jednego, od drugiego, od trzeciego i parę bakterii, tak się dzieje. Ale teraz zrobię kwarantannę z tydzień. Dam te leki, co dałem im przez tydzień czasu i dopiero wtedy gołębia wpuszczę do gołębnika, bo tak to nie ma co. Weterana zostawiliśmy, żeby go jastrząb nie złapał. Bociankę, co przyszła ze Zwolenia, prawie 50 km. Też zostawiliśmy tutaj, sparzę ich razem. Takie żółte dwie samiczki muszę ładne kupić. Ale dopiero gdzieś w lutym. Chyba że ktoś będzie miał blisko gdzieś, to podjadę. A, jeszcze muszę jasnego łomżyńskiego kupić też, o. Jeden pad, jeden został. No i widzicie, i tak się mówi. A dokupić parę par, znaczy parę gołębi. Szkoda mi tej perłówki, bardzo ładna perłówka była. I latała górą ładnie, no ale co to jest? A, końka tego samca muszę dokupić, <laughs> no mówicie. No jest tego sporo do kupienia teraz. Albo za dużo było w gołębniku w tym małym. To prawie 50 sztuk było może i przez to. Dobrze, że te zostały, te sportowe, cała para. Tylko ciekawe, czy samica jajka niesie, też nie wiadomo. To kupione. Perłowych, koroniatych, tych masowych będzie para, bo jest samiec i samiczka. No nie wiem, nie wiadomo ile, jak czajki, czy są też samice i samce, bo jest 10 czajek. Też nie wiadomo. Wysprzątaliśmy gołębniki, bo już syf. Reszta położyłem. Proszę. Wysprzątane. Jeszcze zobaczę, zastanowię się, może w tym dużym gołębniku kupię ze 3 pary ładnych gołębi. Reszta przełożę tam, do dużego. I będzie spokój. I nie będę wcale ganiał. No ale ja znowu nie wytrzymam bez ganiania. Ja muszę mieć coś parę sztuk do ganiania.
No i pocztowy poszedł do właściciela na pewno. Mogłem mu karteczkę włożyć, żeby u mnie w Dęblinie. Ale tu nic się nie dzieje, wam powiem, kochani. Nic kompletnie. Ja coś nie wypuszczę, to nic się tu się nie dzieje. Jest chyba tych do ganiania ze 47 sztuk prawie jest. Zobaczymy, ile zostanie na wiosnę. Na pewno Jaszcząb wybierze z połowę. To na pewno. A sąsiada pocztowe chodzą i jaszcząb ich nie bierze. O, teraz coś chyba idzie. Bo coś za ostro idą. Ale ostro. Nie ma to jak gołąb wypuszczony. Ale to jak widać, no siedzi gołąb na budzie, jaszcząb podchodzi, uderza, no i co to? Wypuść tych ładniejszych. Poszedł pocztowy na miejsce na pewno już. Właściciel się będzie cieszył, że wrócił. Albo komuś stąd poszedł, mgła była duża wczoraj, może i stąd komuś uciekł. Nic, cisza, nikt nic nie gania, nawet sąsiad nie gania. Barman też nie gania. Ale tną. Wszystko wysprzątane, aż miło. Nie lubię, jak jest brudno w tych gołębnikach. Ale trzeba często teraz czyścić, bo to siedzą całe dnie.
<coughs> No co jest z wami? Siadajcie już. O, tu jakieś pocztowe też chodzą, 4 sztuki widzę. O. O. Też czyjeś. Tak samo. O, idą do moich. Pocztowych to sporo lata tu u nas. Śmiałbym się, żeby wrócił ten pocztowy jeszcze. Pocztowe są mądre gołębie. Odpoczął i na pewno poszedł na miejsce. Pogoda możliwa. Nie pada. A, mamy ścinkę? Nie. Jak miał tu pocztowe, to by było inaczej. Ale nie chcę mieszać białych z pocztowymi. Może z parę tam założę. Może z parkę się założy. No i niech sobie siadają do gołębnika i spokój.
Zaraz tamtych wpuszczę też do gołębnika, niech pojedzą. No, coś chyba idzie, coś chyba idzie. Coś chyba ta. Coś im odbija. Tak, chyba jastrząb. Oj, chyba jastrząb. Jak uciekają. A już mnie coś korci, żeby znowu coś kupić, puścić, ale nie mówię. Jest na razie trochę tego, nie ma sensu. Coś dokupić to do pary. Wiecie, aby tu z kimś ścinkował, z kimś by tam ścinki robił czy coś, no to tak, by więcej by założył, a tak to na co? 50 wystarczy. Tak jest chyba z 80 gołębi. Wszystkich. Chociaż wiecie, jak mnie zaleci, nie? Jeśli pojedzie na targ, czy gdzie coś się spodoba. Już mnie korci, tutaj ma jeden pan do sprzedania blisko mnie bociany. Siwe, brązowe, białe. Też mnie korci, żeby ich wziąć. Ale za mały gołębnik. To już wiadomo, to nie są gołębie do ganiania. Łapciate, ładne. Za mały gołębnik, gdzie to włożę? No ale korci, korci wam powiem. Coś świeżego to jest coś świeżego, zawsze inaczej. Dobra kochani, pozdrawiamy.